Dzisiaj zrecenzujemy Cartoon Network Polska. No bo i po co? Wielu ludzi mówi, że narzekam na nowe Cartoon Network, no to co, zrobimy recenzję tego, co oglądałem jako dzieciak i zobaczymy, czy faktycznie było takie mega wow. Jak wtedy oglądano Cartoon Network? No cóż, przynajmniej u mnie dzieciaki wracały z naszej creepy szkoły, gdzie ładowano nam propagandę a la Columbia z Bioshocka. Nie, serio, muszę chyba zrobić vloga o tym, jak bardzo ta szkoła była przerażająca. Mieliśmy na przykład tego, dobra, nieważne. Siadaliśmy przed telewizorami na kanapach, fotelach, czy czasami nawet na podłodze, na dywanie i oglądaliśmy, jak leci. Przenieśmy się więc do mojego dzieciństwa i obejrzyjmy razem wszystkie kreskówki razem. Po kolei. Oczywiście nie będę tutaj recenzował wszystkich kreskówek z mega detalami, a jedynie potocznie omówię niektóre te, co oglądałem jako szyl. No to jadziem! Zacznijmy od Laboratorium Dextera. Kreskówka ta opowiadała o introwertycznym dzieciaku, który robi różne wynalazki i cały czas przeszkadza mu w tym jego siostra Didi i jego denerwujący rodzice. Wiecie, co wam powiem? Od razu walnę z grubej rury, nie lubiłem tej kreskówki nawet jako dzieciak. Polega ona na tym, że dzieciak się wkurza i sam chce robić coś w spokoju i oczywiście mamy też inne odcinki nie polegające na złośliwościach wobec Dextera, takie jak te z małpą, ale ta większość polega na denerwowaniu Dextera. Kreska była dość dziwaczna, ale całkiem przyjemna dla oka i jeżeli jesteś w stanie przeboleć denerwujący syf, jakim jest siostra Dextera, to jest to całkiem okej kreskówka, chociaż sam raczej jej nie lubiłem. Następna kreskówka jest jedną z nieco starszych, którą rzadko oglądałem na Cartoon Network, bodaj dwa razy, bo resztę razy leciała na Boomerangu i chyba wiecie, co to jest. Śpiewajcie razem ze mną.
Łap gołębia, łap gołębia, łap gołębia.
Co z tego, że ta kreskówka nazywa się Dastardly i Muttley? Dla mnie to zawsze będzie łap gołębia i w sumie dla każdego, kto to oglądał. Wiecie dobrze, że niezbyt lubię Hannę Barberę, ale to jest faktycznie zabawne. Fabuła opowiada o czterech pilotach, którzy próbują złowić gołębia pocztowego, zanim dostarczy informację wrogowi. Każda postać ma swój charakter i świetnie razem współgrają. Budują w celu łapania gołębia masę fajnych, kreatywnych samolotów. Dostajemy do tego humor, który nawet mnie rozbawił i mamy naprawdę świetny staroć.
Nadziej ptaka, spłaszczko, zmlaszczko, bym gołębia miał.
Raz, dwa, trzy, ho!
No to Johnny Bravo. Tutaj mam coś ciekawego, bo nie wiem za bardzo, co o tym powiedzieć, bo rzadko to oglądałem. Kreskówka opowiadała o tym kolesiu, który próbuje zaliczyć, ale zawsze mu nie wychodzi. No, czy to nie jest kreatywne zbytnio? Całkiem muszę przyznać tak. I to w sumie tyle. Mieliśmy parę fajnych postaci, sam Bravo był typowym macho ciachem i było fajnie oglądać, jak nikt na niego nie leci i dostaje gazem pieprzowym po oczach, ale tylko jednego nie pojąłem. Czemu właściwie nikt na niego nie leci? Jest umięśniony, ma fryzurę i okulary, wygląda cool. Wiem, że to jest cały żart, że nikt na niego nie leci, a wygląda sexy, ale serio, nikt wtedy tego nie pojmował. Potrzebuję randki z czymś całkiem śmiesznym, no to polecam.
No co tam, mała? Ta mniejsza.
A teraz atomówki.
Czy muszę cokolwiek mówić? Profesor Atomus zrobi sobie przez przypadek trzy super córki, bo chciał zrobić idealną dziewczynkę, do czego średnio mnie interesuje. Mamy parę kreatywnych postaci, super złoczyńców, sympatyczne bohaterki i ciekawą kreskę. Seria trwała dość długo i leciała również długo, do tego stopnia, że zaczęła szczerze mi się nieco nudzić, a ostatnie sezony powoli flaczały i kreskówka stawała się... To była naprawdę przyjemna kreskówka dla każdego i naprawdę poleciłbym ją, ale pewnie ją już chyba oglądałeś. Jeśli już jesteśmy przy czymś, co każdy oglądał, no to Ed, Edd i Eddy. Tego chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. To był istny hit, jedna z najbardziej znanych kreskówek na Cartoonie. Opowiadało ono o przygodach trzech dzieciaków określanych jako Edki, które próbowały zdobyć cukierki, a jednak udawało się zrobić z tego całkiem dobrą kreskówkę, która trwała dość długo i moim zdaniem nie sflaczała jak atomówki. A wręcz przeciwnie, postacie rozwinęły się i ogólnie wszystko było cud, miód i orzeszki. Szczerze, zawsze moją ulubioną postacią był Rolf. Edki są moim zdaniem jedną z najlepszych kreskówek, jakie powstały na Cartoonie i polecam je każdemu. Gorąco polecam, normalnie gorąco jak rozgrzana patelnia. To teraz może coś bardziej mrocznego. My mieliśmy Chojraka tchórzliwego psa. Fabuła była prosta, pies musi ratować swoją panią i pana od potworów, demonów i innych straszydeł. W porównaniu z większością kreskówek była ona dość creepy i wiele postaci z niej nadal otrzymuje fanarty i miejsca na listach typu najstraszniejsze postacie z kreskówek, takie jak Król Ramzes albo ta Biała Głowa, ale i tak kremowego króla nic nie przebije.
Chciałbyś zniszczyć krem? Krem raczej zniszczy ciebie.
Niesamowicie kreatywna, zabawna i ogółem super, ta kreskówka jest na pewno warta obczajenia.
Koniec.
I tutaj dochodzimy do mrocznych przygód Billy'ego i Mandy, drugiej mrocznej kreskówki, która wtedy leciała. Oryginalnie powstało to jako podwójna kreskówka z drugą, której nie oglądałem i nazywała się, nie wiem, Zło w potrawce czy coś takiego, ale to była druga lubiana kreskówka, którą ja niezbyt lubię, chyba jako jedyna osoba na świecie. Większość humoru polega na gnojeniu dzieciaka i takim złośliwościach typu haha, Mandy komuś dokucza itp. itd. A główni bohaterowie to dzieciaki, które zaprzyjaźniły się z ponurym żniwiarzem, co było całkiem kreatywne. No, trochę za duża saturacja czarnym humorem moim zdaniem. Oczywiście do czarnego humoru nic nie mam, ale tutaj naprawdę niezbyt to wyglądało moim zdaniem. Ale po prostu takie. Samurai Jack. Tutaj będę krótko z prostego powodu. Kreskówkę oglądałem bardzo, ale to bardzo rzadko, bo rzadko ją łapałem po powrocie ze szkoły. Opowiada ona o samuraju, który zostaje wtrącony do przyszłości przez demona Aku i musi walczyć przez zastępy kosmitów oraz innych sandaczy, aby wrócić do domu. I o ile kwestionuję, czemu w przyszłości mamy jakieś małpy, demony i kurwa piratów, roboty, to hej, kreskówka była wspaniała i brała dzieci na serio. Normalnie film akcji dla dzieci z super animacją. Gorąco polecam.
Samuraj Jack.
Ale wierzcie lub nie, na Cartoonie leciało wtedy coś jeszcze innego, co było super. I to było super super, moja chyba ulubiona kreskówka. Mianowicie... O tak, Kryptonim Klan na drzewie. Kreskówka opowiada o tym, że dzieci to tak naprawdę tajna organizacja walcząca z dorosłymi za pomocą plejady zwariowanych gadżetów. Wszystko, czego dzieci nie lubią, jest przedstawione jako złoczyńcy. Obleśne jedzenie, lodziarze nie dający lodów, mycie zębów, szpinak, wszystko. A każdy pomysł jest, cóż, pomysłowy i inny. Mamy nawet psy jedzące prace domowe i naprawdę kurwa plus dla tego, kto zrobił, że jeden z nich to nauczycielka. Serial miał 6 sezonów i z czasem robił się nieco naprawdę poważny. Pod koniec pojawili się nawet goście, którzy chcą wyeksterminować dorosłych. <laughs> Niestety podobnie jak Jack skończyło się na cliffhangerze, ale w przeciwieństwie do niego nie mamy kontynuacji. To co mamy, to świetna kreskówka. Naprawdę, świetna.
Klan na drzewie.
No a teraz Młodzi Tytani. Chyba wystarczy, że powiem, że jest powód, dla którego nowych tak nie lubią. Starzy byli dość poważni, ale jednocześnie mieli w sobie sporo komedii. I byli super! Mieliśmy fajnych złoczyńców, smutne odcinki, zabawne odcinki, epickie odcinki oraz wspomniałem już wcześniej o złoczyńcach, takich jak koleś, który zmienia wszystko na brytyjskie, czy nawet Bóg Demon, którego fabuły nawet nie zdradzę, bo zepsuję wam serię. Co mam powiedzieć poza tym, że jest naprawdę mega i uwielbiałem to oglądać i chyba każdy uwielbiał.
Młodzi Tytani.
Jeśli mówimy o rzeczach, które uwielbiałem, to mamy Mój kumpel z WF-u jest małpą. Bardzo dziwna, animowana we Flashu kreskówka, której dzieciak o imieniu Adam Lew zostaje wtrącony do szkoły dla zwierząt, bo nazywa się Lew. I naprawdę nie wiem, jaki to ma sens, ale hej, lubiłem to, jak byłem mały. Szczerze, teraz ta kreskówka wydaje mi się takim fajnym średniakiem, takim zabijaczem czasu i jak nie było nic lepszego, to zawsze szło to obejrzeć, bo wiele pomysłów na to, co robią zwierzaki w takiej szkole, było całkiem ciekawe. A skoro mowa o takich podobnych konceptach, to mieliśmy jeszcze to. Kolejna świetna kreskówka, która co ciekawe animowana również była we Flashu. Można? Można. Fabuła: dzieciak ma zmyślonego przyjaciela i musi go oddać do czegoś w stylu domu spokojnej starości, gdzie można sobie adoptować zmyślonych przyjaciół. Pomysł nieożebnie ciekawy i normalnie kapelusze z głów tym sukinkotom, co wzięli i robili te wszystkie potwory i wszystkie postaćki. Jeśli chcesz obejrzeć coś kreatywnego, śmiesznego i przy okazji momentami odjechanego, to jest idealne.
Idealny natomiast nie był Robot Boy. Ta kreskówka była co najmniej popieprzona i co dziwne, chyba tylko mi się taka wydawała. Mamy typową fabułę ala dzieciak ma robota i musi go ukrywać, bo ktoś chce go dorwać. Ale w większości odcinków były dość chore motywy, takie jak mordercze roboty udające przedszkolaki, pies cyborg, który chce zagryźć dzieci na śmierć, robot zgniatający łobuza pomiędzy swoimi posiadkami i Stevie. Po prostu Stevie. Na plus wypada zdecydowanie chwytliwa muzyka. Naprawdę, musicie to zobaczyć, żeby wiedzieć, jaki to był mózgotrzep. No i około 2008 czy 2007 roku, może dlatego, że dorastałem, ale Cartoon Network zaczęło mi się troszkę, no, nużyć. Cały czas leciały tylko powtórki starszych kreskówek, B na 10 i różnych takich rzeczy. No oczywiście Ben 10 był fajny, ale pojawiły się też takie kijowe seriale aktorskie, w tym chyba najgorszy Co gryzie Jimmy'ego. Ale tutaj omawiamy kreskówki, no to jedziemy dalej. W tym momencie pojawił się po raz pierwszy Johnny Test. Po prostu. Johnny Test. Samo słowo Johnny Test jest jak Raffaello i wyraża więcej niż 1000 słów. Następne.
Flapjack! Ej, Flapjack! Jeśli chcesz, to ze mną płyń do Cukrowej Wyspy!
Flapjack. To przykład kreskówki, którą ja lubię, a chyba mało ludzi lubi. Bo jest kurwa obrzydliwa. Nie, serio. Fabuła polega na tym, że pirat i jego marynarzyk dzieciak chcą dostać się na wyspę ze słodyczy ze swoim wielorybem. Jest naprawdę fajnie i faktycznie zabawnie, ale tak, jest dość obleśnych rzeczy i psychozy. Polecam, naprawdę chore, ale naprawdę śmieszne. I na ostatnią kreskówkę, taką wisienkę na torcie, bo pojawiła się, kiedy przestałem już, że tak powiem, być aż tak dzieciakiem, bo w 2010 roku jest Hero 108.
Many years ago, animals and humans lived together in joyful harmony.
To jest ostatnia kreskówka, którą określiłbym jako z mojego dzieciństwa. Opowiadała ona o zwierzakach i ludziach. Żyli w zgodzie i przyjaźni do czasu, aż zwierzaków nie przekupił jakiś facet o imieniu Wielki Szachraj i nie rozpoczęła się wojna. A teraz bohaterowie muszą po kolei przekupywać zwierzęta, żeby dołączyli do nich i obalili Wielkiego Szachraja. Animacja jest naprawdę kijowa i no taka stylizowana na jakieś, nie wiem, malunki czy coś. Zawsze mnie ciekawiło, czemu chmury są kwadratowe, co to Minecraft, ale i tak, nie pamiętam w ogóle postaci, poza tym, że mają dziwne moce i tyle. Kreskówka była takim po prostu zabijaczem czasu, włączałeś, jak nie miałeś co robić i leciało w tle. Poza tym zwierzęta miały bardzo dziwne gimmicki, na przykład owce szyły swetry, to znaczy się to jeszcze rozumiem, ale mieliśmy takie kurwa popieprzeństwa jak lwy, które skaczą przez kurwa koła. I to nie tak jak ja w cyrku, tylko przeskakują sobie przez koła na nosach. Nie mam pytań. Chyba jedyna dobra rzecz, jaką zrobiła ta kreskówka, to to, że jak byłem małym debilem, to robiłem z niej takie oto piękne przeróbki.
A, to piecze!
Mam budki. Papki! Patrz, masło! Nie! Masło!
Pewnie powiecie mi teraz, Wojtek, czy ty aby nie zapomniałeś o masie kreskówek, co z Megasem XLR, Bliźniakami Cramp, Generatorem Rexem, Chowderem, czy chociażby wspomnianym wcześniej Ben Tenem? Otóż niezbyt wiem, co mam o tym powiedzieć. Generatora Rexa i Megasa XLR oglądałem naprawdę rzadko, rzadziej chyba od wszystkich innych kreskówek tutaj. Krampy zanalizowałem dogłębnie w osobnym filmie. Chowder w sumie jest podobny do Flapjacka, ale nieco bardziej zabawny i przypominający raczej przygodę animków tym łamaniem czwartej ściany niż obleśny. A Ben 10, cholera, to coś już jest franczyzą, którą ciężko ogarnąć, tak to się rozrosło. Nawet ma kijowego reboota. No i to była moja retrospektywa, dodajmy żałosna, na Cartoon Network, mojego dzieciństwa. Mam 18 lat, to już legalnie mogę to mówić, jasne? I miejmy nadzieję, że się wam podobało. Więcej kreskówek nie pamiętam, za wszystkie szczerze żałuję, ale skorzystam z okazji, żeby opowiedzieć wam o dziwnym teleturnieju, który wtedy leciał. Na Cartoon Network właśnie i o nim nikt nie pamięta chyba i nie mogę znaleźć nawet o nim info na Wikipedii, ani polskiej, ani angielskiej. Nie pamiętam za cholerę tytułu, ani wiele nie pamiętam. Poza tym, że chyba jak odpowiadałeś źle, to jakiś facet wyglądający jak Turbo Dymoman wylewał na ciebie zielony szlam. To na 100% leciało na Cartoon Network. I nie, to nie był ten z Benem 10. Pozdrawiam.
Proszę o uwagę. Oto on. Nasz niesamowity produkt. O tak.